Cześć! Dziś na kanale czeka na Was prawdziwa klasyka. Dziewczę ze Słonecznego Wzgórza, autorstwa Bjørnstjerne Bjørnsona, norweskiego noblisty i mistrza literatury XIX wieku. To dzieło jest w domenie publicznej, więc możemy się nim swobodnie dzielić w formie audiobooka. Na tym kanale znajdziecie nie tylko takie literackie perełki, ale też moje własne książki. Możecie subskrybować, żeby być na bieżąco z nowymi nagraniami. I jeszcze jedna ważna rzecz. Na kanale pojawiła się właśnie pierwsza osoba, która zdecydowała się mnie wesprzeć. To ogromna motywacja, za którą bardzo dziękuję. Jeśli ktoś z Was też chciałby pomóc w rozwoju tego miejsca, będzie mi bardzo miło. A teraz zapraszam do wysłuchania tej pięknej opowieści. Bjørnstjerne Bjørnson. Dziewczę ze Słonecznego Wzgórza. Tłumaczył Franciszek Mirandola. Czyta Piotr Zmarzłowski. Rozdział 9. Gutorm i Karen Solbakken skończyli właśnie jeść, gdy Synnøve wpadła do pokoju zdyszana i zarumieniona. Gdzieś to była, drogie dziecko, zawołała Karen. Rozmawiałam z Ingrid, odrzekła Synnøve, zdejmując z głowy chustkę. Ojciec tymczasem szukał w szafie jakiejś książki. O czym też mogłyście rozmawiać, że trwało to tyle czasu? O niczym ważnym. Lepiej było trzymać się nas, mówiła matka, przynosząc jej jedzenie. Synnøve siadła przy stole, a matka naprzeciw niej i ciągnęła dalej. Czy był kto jeszcze przy tej rozmowie? Owszem, przyznała Synnøve. Nie zabraniajże jej rozmowy z ludźmi, ozwał się w tej chwili ojciec. Bynajmniej tego nie zabraniam, odrzekła matka nieco łagodniej, ale przecież powinna była towarzyszyć rodzicom. Na to nikt się nie odezwał. Ślicznie dziś było w kościele, zaczęła znów Karen. Widok młodzieży na kościelnej uroczystości sprawia człowiekowi radość. Tak, przyświadczył Gutorm. Przypomina się uroczysty dzień konfirmacji własnych dzieci. Słusznie mówisz, westchnęła Karen. Nie wiadomo, jaki los je czeka. Nastało długie milczenie. Powinniśmy dziękować Bogu, zauważył wreszcie Gutorm. Pozostawił nam jedno dziecko. Matka spuściła głowę, gładząc płytę stołu. To nasza cała pociecha, szepnęła. Dobra i poczciwa, dodała jeszcze ciszej. Zamilkli znowu. Doznaliśmy z jej strony dużo radości, ozwał się Gutorm. Niech jej Bóg da szczęście, dodał po chwili ze wzruszeniem. Łzy ukazały się w oczach matki. Jedna spadła na stół, a ona starła ją szybko swym palcem. Czemu nie jesz? Spytała po chwili, spojrzawszy na córkę. Dziękuję, nie głodnam, odrzekła Synnøve.
Nic prawie nie jadłaś, a przecież odbyłaś taki kawał drogi. Nie mogę jeść, powiedziała dziewczyna, skubiąc koniec chustki. Jedz, jedz, drogie dziecko, zachęcał ojciec. Nie mogę, powtórzyła i zaczęła płakać. Ależ kochanie, czemu płaczesz? Nie wiem, zaszlochała. O byle co, zaraz płaczę, rzekła matka. Ojciec wstał i podszedł do okna. Idzie w naszą stronę dwóch mężczyzn, powiedział. Doprawdy do nas? Spytała matka i zbliżyła się także. Patrzyli przez chwilę w milczeniu. Któż to być może? Powiedziała Karen, ale w głosie jej nie brzmiało pytanie. Nie wiem, odparł Gutorm, przyglądając się zbliżającym. Nie mogę pogodzić jednego z drugim, ozwała się Karen. Nie rozumiem. I ja nie. Przybysze zbliżyli się. Tak, to pewnie oni, powiedziała na koniec Karen. Ja tak myślę, przyświadczył mąż. Mężczyźni zbliżali się coraz bardziej. Starszy przystanął i rozglądał się wokoło. Młodszy uczynił to samo, potem ruszyli dalej. Czy masz wyobrażenie, czego mogą chcieć? Zapytała Karen znowu tym samym tonem, co poprzednio. Nie, pojęcia nie mam, odparł Gutorm. Karen podeszła do stołu, zabrała talerze i szybko doprowadziła w pokoju wszystko do porządku. Włóż chusteczkę na głowę, Synnøve, powiedziała. Przecież nadchodzą goście. Ledwo wymówiła te słowa, drzwi otwarły się i Zemund wraz z Torbjornem weszli do izby. Błogosławieństwo temu domowi, rzekł Zemund głośno, stając przy drzwiach. Potem zbliżył się i pozdrowił obecnych. To samo uczynił Torbjorn. Na samym końcu zbliżyli się do Synnøve, stojącej w kącie z chustką w ręku. Nie wiedziała, czy mają zarzucić na głowę, czy nie. Nie wiedziała może nawet, czy trzymają w ręku. Prosimy, siadajcież, powiedziała matka do przybyłych. Dziękujemy, odparł Zemund. Wprawdzie niedaleką mieliśmy drogę. Nie dokończywszy, zajął miejsce, obok niego usiadł Torbjorn. Straciliśmy was dzisiaj całkiem z oczu, wracając z kościoła, powiedziała Karen. Tak, i ja oglądałem się za wami, odrzekł Zemund. Tyle dziś było ludzi, dodał Gutorm. Mnóstwo, przytaknął Zemund. Śliczna to była uroczystość. Właśnie dopiero co mówiliśmy o tym, odparła dobrotliwie Karen. Dziwnie się robi człowiekowi, gdy patrzy na te dzieci w kościele, dodał Gutorm. Karen usiadła na ławie. To prawda, potwierdził Zemund. Człowiek zaczyna się wówczas zastanawiać poważnie nad własnymi dziećmi i właśnie z tego powodu przybyłem tutaj pod wieczór, dorzucił. Spojrzał uroczyście wokoło, wyjął z ust prymkę tytoniu, włożył ją starannie do puszki i wziął nową. Gutorm, Karen i Torbjorn oglądali się za czymś, na czym by spoczął ich wzrok.
Uważałem, ciągnął dalej Zemund, że najlepiej będzie, gdy ja przyjdę tutaj z Torbjornem, bo długo by pewnie trwało, niby się sam odważył. Zresztą nie jestem zupełnie pewien, czy sam by potrafił rzecz wytłumaczyć. Spojrzał ukradkiem na Synewę, która odczuła to spojrzenie. Sprawa się ma tak, że od chwili, kiedy młodemu takie rzeczy przychodzą do głowy, Torbjorn skierował swą uwagę na Synewę. Nie ulega też wątpliwości, że i dla niej nie był on obojętny. Przeto, jak sądzę, najlepiej będzie, jeśli się pobiorą. Nie byłem ja za tym w czasie, kiedy widziałem, iż sam nad sobą panować nie umie, więc jakżeby zdołał panować nad innymi. Ale teraz, zdaje mi się, mogę za niego ręczyć, a jeśli nie mogę ja, to na pewno może to zrobić ona sama, bo teraz ma nad nim największą władzę. Cóż myślicie, drodzy sąsiedzi, o tej sprawie? Czy mamy ich połączyć? Co prawda nic nie nagli, ale jak sądzę, zwłóczyć także nie ma co. Ty, Gutormie, jesteś człek dostatni. Ja, co prawda, nie tak dobrze się mam, ile że muszę dzielić to, co posiadam, ale zdaje mi się, że i tak da się to zrobić. Raczcież powiedzieć, co o tym myślicie. Ją spytam na samym końcu, bo jeśli mi się zdaje, wiem, czego ona pragnie. Tak mówił Zemund. Gutorm siedział pochylony naprzód i przekładał jedną rękę na drugą. Raz po raz czynił wysiłki, by wstać z ławy i za każdym razem oddychał głęboko. Ale dopiero za piątym razem udało mu się wyprostować grzbiet. Wstał i gładził się po nogach, spoglądając to na żonę, to na córkę. Karen nie ruszyła się z miejsca. Z wyrazu jej twarzy niczego nie można było wyczytać. Siedziała przy stole i wodziła po nim palcem, rysując rozmaite figury. Tak zaprawdę jest to piękny projekt, nie można powiedzieć, zaczęła. I powinniśmy moim zdaniem podziękować i przystać, oświadczył Gutorm głośno i wyraźnie, po czym odetchnął, jakby mu kamień spadł z serca. Spoglądał teraz raz po raz na żonę i Synewę, która skrzyżowała ręce na piersiach i oparła się o ścianę. Mamy tylko tę jedną córkę, powiedziała Karen. Musimy przeto mieć czas do namysłu. Jest na to rada, rzekł Zemund. Tylko nie wiem, co stoi na przeszkodzie odpowiedzi, rzekł niedźwiedź do chłopa, pytając, czy chce mu podarować jałówkę. Zdaje mi się, odezwał się Gutorm, że odpowiedź możemy dać teraz. Spojrzał na żonę. Jedną mam tylko wątpliwość, ozwała się, nie patrząc na męża. Torbjorn jest trochę awanturnikiem. Co do tego, stanął w jego obronie Gutorm, to zmienił się bardzo. Sama dziś mówiłaś.
Gdyby mu można zaufać, ozwała się wreszcie Karen. Tak, zabrał głos Zemund. Co się tego punktu tyczy, to muszę powtórzyć, co już mówiłem. Jazda będzie dobra, jeśli ona będzie miała cugle w ręku. Posiada ona nad nim niepojętą władzę. Zauważyłem to, kiedy leżał chory i nie wiadomo było, jak się skończy cała sprawa. Czy wyjdzie, czy zemrze. Nie sprzeciwiaj się dłużej, rzekł Gutorm do żony. Wiesz sama, że ona tego chce, a my przecież żyjemy dla niej. Synewe po raz pierwszy podniosła głowę i spojrzała na ojca z niewysłowioną wdzięcznością. No tak, odparła Karen po krótkim milczeniu. Posunęła po stole palcem mocniej niż poprzednio. No tak, ja opierałam się tak długo tylko dla jej dobra. Nie jestem może tak surowa jak moje słowa. Spojrzała na męża i uśmiechnęła się, ale w tej chwili oczy jej napełniły się łzami. Gutorm rzekł. Wtedy, dzięki Bogu, stało się to, czego od dawna najgoręcej pragnąłem na ziemi. Podszedł do Synewe. Nigdy nie myślałem, by się to miało inaczej skończyć, oświadczył Zemund, wstając z ławy. Co ma być, być musi. I również podszedł do Synewe. Cóż ty na to, drogie dziecko? Spytała matka, zbliżając się do niej także. Synewe nie ruszyła się ze swojego miejsca. Obstąpili ją wszyscy z wyjątkiem Torbjorna, który siedział ciągle tam, gdzie usiadł po przyjściu. Wstań, Synewe, szepnęła jej Karen. Wstała, uśmiechając się, a potem odwróciła się do ściany i zaczęła płakać. Niech cię Bóg ma w swojej opiece, drogie dziecko, teraz i zawsze, powiedziała Karen. Objęła córkę i płakała razem z nią. Mężczyźni oddalili się każdy w inną stronę. Zbliż się do niego, Synewe, powiedziała matka i popchnęła ją z lekka ku Torbjornowi. Synewe uczyniła jeden krok i stanęła. Nie była w stanie iść dalej. Wówczas Torbjorn zerwał się, przyskoczył i chwycił jej rękę. Nie wiedział jednak, czy wypada mu czynić coś więcej i stał tak chwilę, aż cofnęła swoją dłoń. Stali obok siebie, milcząc. W tej chwili otwarły się cicho drzwi i ukazała się w nich czyjaś głowa. Jest tutaj Synewe? Spytał nieśmiały głos. Tak, jest tutaj. Chodźże, Ingrid, powiedział Gutorm. Była to Ingrid Granlien. Ingrid wahała się. Chodź, chodź, zachęcał ją. Już wszystko w porządku. Wszyscy patrzyli na nią. Wydawała się ciągle zmieszana. Jest ktoś jeszcze w sieni, powiedziała. Któż to? Spytał Gutorm. Mama, odrzekła ścicha. Przyprowadźże ją, krzyknęli wszyscy, a Karen zbliżyła się do drzwi żwawo.
Możesz, mamo, iść śmiało, powiedziała Ingrid. I zaraz weszła Ingeborga Granlien, ubrana w biały świąteczny czepek. Domyślałam się, powiedziała, że na coś się zanosi, chociaż Zemund nic mi nie powiedział i nie mogłyśmy obie z Ingrid wytrzymać, by nie przyjść tutaj. Właśnie dobrze się stało, powiedział Zemund, bo sprawa poszła tak, jak sobie zawsze życzyłaś. Niech ci Bóg nagrodzi, zwróciła się Ingeborga do Synnøve. Żeś go podniosła do siebie, objęła ją ramieniem i gładziła po włosach. Przetrzymałaś wszystko, drogie dziecko, i wygrałaś. Pieściła ją i gładziła jej policzki i włosy. Łzy płynęły jej po twarzy, ale nie zważając na to, obcierała łzy Synnøve. Dobrego dostajesz chłopca, Synnøve, a to, co w nim jest złego, to sama naprawisz. Już się o niego nie boję. Przytuliła ją raz jeszcze do serca. Po chwili płacz i wzruszenie ukoiły się i gospodyni domu pomyślała o wieczornym posiłku. Poprosiła Ingrid, by jej była pomocą, bo Synnøve, jak mówiła dzisiaj, zupełnie do niczego. Za chwilę gotowały różne przysmaki, a mężczyźni rozpoczęli poważną rozmowę o zbiorach, cenach i sprawach publicznych. Torbjorn usiadł z dala od wszystkich przy oknie. Synnøve zbliżyła się doń i położyła mu rękę na ramieniu. Na coś się tak zapatrzył? Spytała szeptem. Zwrócił na nią oczy, patrzył długo i serdecznie, a potem znowu spojrzał w okno i powiedział: Patrzę na Granlien. Jakże dziwnie wygląda, jak całkiem inaczej, gdy nań patrzeć z Solbakken.